Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Ogrodu Marzeń. Tradycyjnie w niedzielę o poranku. Mamy pogodę, jak na razie zapowiada się, że będzie wspaniała pogoda, ciepła, bardzo słoneczna, na niebie ani jednej chmurki. Trwa lato, lipiec, a więc taka pogoda powinna też być. Oczywiście deszcz też, jestem ogrodnikiem i doskonale zdaję sobie sprawę, że ogrodu bez wody nie ma, więc deszcz jest potrzebny. A tutaj chciałabym Państwu pokazać, na razie jeszcze są e, takie w pąkach przepięknie kwitnące liliowce. Istna feria barw, kształtów, zapachów, ponieważ niektóre liliowce są pachnące. Są to kwiaty jednego dnia. Jak jeden kwiat kwitnie tylko jeden dzień, stąd też stara polska nazwa liliowca to dziennica. I w sumie dziennica bardzo jakby oddaje to charakterystykę tej rośliny, ale liliowiec wymawia się przyjemniej, lepiej i wiele osób myli liliowce byliny z liliami, roślinami cebulowymi. Proszę Państwa, jeżeli jesteście w pobliżu i jeżeli macie ochotę, serdecznie zapraszam do Ogrodu Marzeń na przepiękne kwitnienie liliowców, których mamy już ponad pięćset odmian, nie sztuk, bo sztuk to mamy bardzo, bardzo dużo, ponieważ ja liliowce sadzę jedną odmianę rzędami. One mi się z czasem rozrastają i ja właśnie tworzę takie rzędy. Dlaczego? Dlatego, żeby bardziej pokazać urodę. Gdybym tak posadziła pojedynczo w kubkach różne tutaj liliowce, one by się pomieszały i nie byłoby tego efektu, dlatego sadzę je właśnie rzędami, żeby można było w pełni zobaczyć ich kolory, ich kształty są naprawdę przepiękne. Dlatego jeszcze raz Państwa serdecznie zapraszam. Moje dłonie są fioletowe. Dlaczego? Dlatego, że gdy kwiaty liliowców przekwitają, ja je przycinam, nie zostawiam na nasiona, a mają one bardzo dużo wody i farbują ręce na fioletowo. Oczywiście są rękawiczki, mogłabym założyć, płócienne bardzo szybko przemakają, więc nie ma sensu. A z kolei w gumowych pracować, gdy jest bardzo ciepło i tyle liliowców przyciąć, jest to, powiem szczerze mówiąc, nieprzyjemna praca w rękawiczkach gumowych, ponieważ ręce bardzo szybko robią się jakieś dziwne, więc poświęcam lewą dłoń na to, aby właśnie mieć fioletową.
Gdy liliowce już przekwitną, to moja dłoń we wrześniu zrobi się brązowa. Dlaczego? Od orzechów włoskich. No taka praca ogrodnika. Jeżeli ktoś chce mieć piękne paznokcie, to raczej tutaj w takiej pracy się nie spełni, a już na pewno nie przy takiej ilości roślin w ogrodzie, których mamy ponad pięć tysięcy. Tak więc jest to naprawdę bardzo bogata kolekcja roślin. Jeszcze raz Państwa zapraszam serdecznie na niedzielny spacer po naszym ogrodzie i oczywiście, kto ma chęć, ochotę, zapraszam do zwiedzania naszego ogrodu. Rabata z liliowcami pod drzewami owocowymi. To jest taka rabata z mieszanymi tutaj różnymi bylinami, które ja sadzę, aby sprawdzić, jak one będą rosły w ogóle i jak będą rosły między liliowcami. Czasem jest tak, że coś się tutaj wysiewa samo. Goździk pyszny. Proszę zobaczyć, jak pięknie wygląda. Cały czas wspaniale, fantastycznie kwitnie. I muszę powiedzieć, że mieliśmy kilka razy takie krótkotrwałe, ale intensywne opady deszczu i on sobie poradził bardzo dobrze. Z jednej strony jest tutaj jabłonka, która go chroni swoimi liśćmi, ale wydaje mi się, że jako roślina na obwódki mogłaby być na obwódki takie troszeczkę wyższe. I proszę zobaczyć, tutaj mamy liliowce i leponków. One jeszcze nie są takie rozkwitnięte, ponieważ gdy świeci słońce, natychmiast kwiaty się będą wtedy otwierały. Tutaj jest firletka kwiecista, to też bardzo ciekawa roślina, wysiewa się sama, ma piękne, ciemnoróżowe kwiaty i srebrzyste liście. I ja sobie tak pomyślałam, czy by właśnie nie posadzić między liliowcami firletki na środku. Dlaczego? Dlatego, że bardzo długo kwitnie, gdy liliowce przekwitają, właśnie firletka byłaby ozdobą, a ona sobie świetnie wszędzie radzi. A nie jest prosto posadzić jakieś rośliny między liliowcami, bo jak Państwo widzicie, mają one dużo długich liści, wąskich. Te liście jakby zabijają, ograniczają dostęp do światła innym roślinom. Te żółte słoneczka, nachyłek okółkowy z liśćmi koperkowatymi. I tutaj jest to, co lubię, czyli takie miejsce aleja róż, liliowce tutaj i liliowce tutaj. Tak to, proszę Państwa, wygląda, jest tego dużo. Między liliowcami mówiłam Państwu, że posadziłam czosnki ozdobne. Są naprawdę bardzo fantastyczne, o ciekawych, prześmiesznych kształtach. Ktoś może pomyśleć, że jakaś zdeformowana roślina, ale to nieprawda. One właśnie tak wyglądają. Tutaj gdzieś był kolejny, o jest, jest, znikł mi. Tak wygląda, też bardzo, bardzo ciekawie, nietypowo.
A tak wygląda nasza kolekcja liliowców. Proszę zobaczyć, ile tutaj jest kwiatów i jak dużo tych roślin mamy. Między jednymi a drugimi liliowcami jest ogród warzywny, są tam ziemniaki i w tym roku bardzo kiepski, bardzo kiepska fasola jasiek. Ślimaki cały czas miały tam dostęp. Podokuczały nam w tym roku, fakt, ale nie daliśmy się i jak Państwo widzicie, są tutaj rośliny pięknie zielone. Ale to jest cały, cały czas moja ogromna walka ze ślimakami. Czasem pomaga mi mąż. Chodzimy rano o świcie i tępimy mechanicznie ślimaki. Nie ma innej możliwości. Tutaj przejdę. Tutaj cukinia rośnie też wyjątkowo ładnie. Martwiłam się, czy ślimaki pozwolą jej na to, bo z ogórkami, pomidorami był naprawdę kryzys. Więc pomidory mam po raz trzeci, tym razem z nasion. Dwa razy miałam z własnej rozsady, no nie udało się, żarłoki nagie zjadły, ale nie jest tak źle, jak Państwo widzą. Proszę zobaczyć, przepiękne. Tutaj są też liliowce, tam są nagietki, nagietki kwiaty zbieram, płatki kwiatów i suszę na zimowe herbatki. Ktoś nam tutaj śpiewa. Kurki. Kurki? Są, kurki są. Fenkuł, dziki fenkuł wyrósł wysoki. No, dwa metry na pewno ma, ale to jest właśnie taka wysoka roślina, bylina. Ale tak jak mówię, no trzeba uważać, ponieważ się wysiewa. Wysiewa się i, i piękna jest, bardzo taka w kuchni pożyteczna, ponieważ można wykorzystywać przez cały rok zarówno zielone liście, jak i nasiona. Mają pyszny, słodkawy smak podobny do anyżu, ale jest troszeczkę taka wysiewająca się i przez to właśnie może być dla niektórych kłopotem. Przepięknie kwitnąca róża Dorothy Perkins, bardzo piękna róża pnąca, przycinana w formie krzewu. Widzą Państwo, jak to wygląda. Siatka jest zbyt delikatna, by można było taką różę puścić. W ogrodach angielskich rzeczywiście ona się panoszy, ale tam są ceglane mury, kamienne mury, więc po takich ogrodzeniach może się wspinać. Kwiatów ma bardzo dużo, przepiękne różowe kwiaty. Nie jest może jakoś szczególnie pachnąca, ale jest bardzo odporną, piękną różą.
Nie trzeba się koło niej napracować. Przejdziemy tutaj alejką róż. Róże już częściowo też tutaj przekwitły, ale liliowce teraz będą stanowiły piękną ozdobę. Słoneczko tutaj przyświeca, o poranku wstaje i świeci. O, przepiękne liliowce. Przeróżne kształty, przeróżne kolory, od białego prawie po czarny kolor, a więc jest tutaj naprawdę bardzo bogata paleta tych kolorów. I dochodzimy tutaj do tego mojego ulubionego miejsca, z którego ja bardzo lubię obserwować właśnie tutaj wszystkie te rabaty z liliowcami. Jeszcze raz Państwu pokażę, jak akurat tutaj to wygląda właśnie tak. A teraz pójdziemy w inne miejsce. Pokażę Państwu kolejne liliowce. Tutaj też są liliowce. Jest taka troszkę wolna przestrzeń, ponieważ rosły dalie. Ale dalie dostały swoje samodzielne, przepiękne miejsce wzdłuż płotu. Zresztą musiały dostać, ponieważ było ich naprawdę bardzo dużo. Tutaj planowałam dokupić liliowce, ale ponieważ nosimy się z zamiarem przeniesienia ogrodu, w związku z tym wszystkie, że tak powiem, zakupy roślinne zostały po prostu wstrzymane, ponieważ nie ma sensu dokonywać nowych nasadzeń. Tutaj kolejne liliowce jeszcze nie są tak przepięknie otwarte, one potrzebują słońca. Gdy zaświeci słońce, no to tutaj będzie przepięknie kolorowo. Kwitną jeszcze dzwonki, ale to są dzwonki nie brzoskwiniolistne, tylko dzwonki szerokolistne. To są dzwonki, które mają troszeczkę drobniejsze kwiaty, zawsze fioletowe, one się wysiewają. I ja je też bardzo lubię i różnią się oczywiście liśćmi. Liście też mają troszeczkę inne. Tutaj kolejna rabata z liliowcami, to jest rabata przy stawie. Jest tych liliowców u nas naprawdę dużo. Tutaj oczywiście też, też są liliowce i goździki. Kiedyś miałam te goździki w różnych kolorach. Miałam takie czerwone, to wieloletnie są. Naprawdę bardzo piękne i zostały mi tylko różowe. Szkoda, bo naprawdę są piękne. Nawet szukałam, bo już nie pamiętam, gdzie ja je kupiłam, czy z nasion miałam, czy kupiłam e, rozsady, nie wiem. Szukałam, ale właśnie takich akurat nie znalazłam.
Tutaj jest ta piękna, kolorowa rabata przy stawie. Tak to wygląda. O, liście tarczownicy tarczowatej. Duże, ogromne, naprawdę bardzo piękne, zwłaszcza w miejscach wilgotnych, gdzieś przy zbiornikach wodnych. A tu jest morwa biała. Morwa biała, która ma owoce dojrzewające, czarne owoce. I jest ich też dużo, zbieram, jak y, obierałam agrest, porzeczkę, agrestoporzeczkę, to dorzucam też y, czarną morwę po to, żeby soki były jeszcze bardziej smaczniejsze, no i oczywiście zdrowsze. Tu również są liliowce, tutaj też, między nimi goździki brodate. Szkarłatka chińska, przepiękna. Bardzo piękna roślina, cały czas jest pod stałą obserwacją. Tutaj liliowce i też dzwonki szerokolistne. Mimi, Mimi, chodź, Mimi, jak zawsze. Agapanty już, już zaczynają kwitnąć. Te są niebieskie, tamte wyższe są białe. No i oczywiście tutaj y, także liliowce, róże, hibiskus bylinowy, bardzo piękny. Malwa. Malwa się sama wysiała, wyrosła przeogromna, sięga do balkonu. Szkoda, że ma kolor żółty. Liczyłam na jakąś czerwień, może bordowy, no ale może być i żółty. Przepiękne róże. Pachnie tutaj cudownie. Ale liliowce, liliowce śliczne, jeszcze kwitną naparstnice. Ostatnie kwiaty naparstnicy. Ja nie ścinam przekwitłych kwiatostanów. Może one nie wyglądają tak za ładnie, ale pozwalam, żeby się wysiały. Oj, tu miałam Państwu pokazać, że w ubiegłym roku kupiłam sobie werbenę. I ta werbena nie tylko, że przezimowała, ale ona się również powysiewała. Także myślę, że będzie tutaj co roku już rosła. Ja właśnie bardzo lubię takie rośliny, które już co roku są. Tu nam się róża elfi przegięła. Dlaczego? Dlatego, że ma dość delikatną pergolę, pomimo że wiosną ją mocno przycięłam, ale okazało się, że, okazało się, że wyrosła. Widzą Państwo, jak potrafiła tutaj bardzo wys- wysoko urosnąć. Gdy padał deszcz, no niestety hmm, przeginał tą pergolę. Na razie nic zrobić w tej chwili nie możemy. Ja przycinam przekwitłe kwiatostany, gdy Ta róża już przekwitnie, to poprzycinam również pędy. Zasadniczo tego o tej porze roku nie robię, czyli latem czy jesienią, bo róże zawsze przycinam wiosną, ale żeby jakoś ratować tutaj te róże, no trzeba będzie je przyciąć. No i przepiękne, błękitne ostróżki, a tutaj róża. To jest bardzo ciekawa róża, nie zwracająca może uwagę zbytnio na siebie. Lovely Green, czyli róża, która ma zielone płatki. I widzą Państwo, że faktycznie ma zielone. Tutaj także róże i szałwia. Szałwię troszeczkę poniszczył deszcz, ale się podniosła. Słoneczko już pięknie świeci i tworzy taką grę światła i cieni. Róże wciąż tutaj jeszcze też bardzo ładnie kwitną. Róże, no i oczywiście liliowce, a między nimi akurat czasem gdzieś w miejscach cienistych, półcienistych pojawiają się hosty. Hortensje otaksa, ta już też bardzo ładnie kwitnie, chociaż ta ma mniej kwiatów, znaczy może nie mniej, ale jak widać ma jeszcze dopiero zielone. Tutaj posadziłam, malutkie dopiero są, ale tutaj jest te starsze, które były, zostały, pozostałe ogrodowe usunęłam, ponieważ po prostu miałam z nimi problem. Czasem przemarzały, nie kwitły, a zależy mi na tym, aby rośliny były takie w miarę odporne, niewymagające, no i oczywiście, żeby kwitły. I hortensja otaksa naprawdę świetnie się w tej roli sprawdza, kwitnie cały czas na niebiesko, bardzo pięknie, czasem gdzieś, gdzieniegdzie przebarwia się na fiolet, dlatego też szybko zrobiłam jej roztwór, wodę z octem, żeby zakwasić tutaj podłoże, żeby jednak te kwiaty były takie bardziej niebieskie, błękitne. Tu jest kącik z liliami i o dziwo z hostami. I rośnie jedno i drugie, chociaż jedno z drugim niezupełnie pasuje, ponieważ lilie to raczej rośliny słońca, z kolei hosty to rośliny cienia, półcienia, ale tutaj to jest takie miejsce i czasem słoneczne, i czasem lekko półcieniste. I radzą sobie i jedne, i drugie. Kiedyś rosły tutaj floksy, floksy wiechowate, różowe, gdy tuje były malutkie, no i nadal tutaj są. Jakoś nie znalazłam specjalnej rabatki, na której mogłabym te floksy przenieść. Przeniosłam inne, te, które miałam takie ciekawe odmiany, natomiast już dla tych zabrakło mi na razie pomysłu i miejsca, więc zostały tutaj, gdzie są.
I jak Państwo widzą, zaczyna już atakować mączniak. Mączniak prawdziwy, jest taki biały nalot. No cóż, zawsze jakieś choroby i szkodniki są. Nigdy nie ma takiego idealnego roku, ależ tu pachnie. Jeszcze nie kwitną hortensje drzewiaste. Na razie są w pąkach, więc czekam. Lawenda, lawenda przy żwirku, przepiękna. Mamy też lawendę taką lekko różową, białą, ale jednak ta fioletowa jest najpiękniejsza. Jest naprawdę bardzo śliczna. Z różami wygląda lawenda przepięknie. Pachnie. No i oczywiście cała masa pszczół, przeróżnych owadów. Natychmiast, gdy tylko pierwsze promienie słońca takie tutaj się pojawią, to i tutaj owadów będzie mnóstwo. Jeszcze chwilę i będzie też zbiór lawendy. Będę zbierała, ponieważ ja lawendę w domu wykorzystuję na wiele, wiele różnych sposobów. Przede wszystkim jest to mój główny kosmetyk do balsamu do całego ciała. I właśnie wkładam lawendę, zalewam maceratem i potem nacieram się takim preparatem zamiast kremu. Kwitnie już róża White Dorothy Perkins. To jest róża o białych kwiatach, jak sama nazwa wskazuje. Jest rzeczywiście bardzo podobna do swojej matki. Kwiatów i tak ma dosyć sporo, jak na taki na razie maleńki krzewik. Ale jeszcze nie zobaczyłam, żeby były tutaj kwiaty przebarwiające się na różowo, tak jak to się dosyć często zdarza. Ale zdarza się to na dużo większych roślinach, więc musimy być cierpliwi, poczekać. Jest to bardzo ciekawa róża, róża historyczna z tysiąc dziewięćset ósmego roku. Myślę, że warta, aby ją mieć w ogrodzie. Jeśli będzie tak odporna jak matka, a wszystko na to wskazuje, więc będziemy bardzo zadowoleni, ponieważ my właśnie lubimy takie rośliny, zwłaszcza róże, które nie wymagają aż takiej pielęgnacji. I rzeczywiście stawiamy na róże historyczne. Ma bardzo piękne takie kwiaty jak matka, takiej samej średnicy, może tak około trzy centymetry, pełne. I też nie jest jakoś tak szczególnie pachnąca może. No pachnie bardzo delikatnie, liście ma bardzo podobne. Ja jej tutaj troszeczkę pomogłam, żeby się rozrosła na pergoli, ponieważ pergola jest duża, więc róża może tutaj sobie zawłaszczyć to miejsce dla siebie.
A tak wyglądają jej prześliczne kwiaty. Hutulnia sercowata, tułacz pstry, kameleon, przepięknie kwitnie, bardzo ciekawe, drobne, białe kwiatuszki i prześlicznie przebarwiające się liści. Teraz widzę, że jest ona bardziej taka mm, żółto-zielona, ale przebarwia się też bardzo często na taki różowy, czerwonawy kolor ma na końcach liści i wygląda przez to bardzo dekoracyjnie, prawdziwy kameleon, tak jak tutaj.